Rozmowa poranka.
Gościem rozmowy poranka jest Grzegorz Lato, były reprezentant i prezes P Z P N. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu i radiosłuchaczy.
Gdy jechaliśmy na Euro, mówiło się, że jedziemy na skazanie. Nikt w nas nie wierzył, ale teraz coraz więcej osób widzi, że możemy tutaj coś zdziałać. Zrodziła się świetna grupa ludzi, która chce coś na tych mistrzostwach osiągnąć. Tak powiedział wczoraj Michał Probierz. Zgadza się pan z tym?
A oczywiście powiem Pani, zresztą po pierwszym meczu było widać, że jakby nie ta przypadkowa bramka, gdzie rykoszet od obrońcy zmylił Szczęsnego, to by było jeden jeden i, i bylibyśmy dalej w grze, a teraz mamy mecz, mecz yy, yy, no o wszystko, no. Nie, nie możemy tego meczu przegrać, powiem Pani wprost, trzeba powiedzieć, a chłopaki no niestety walczą, biegają.
Jak pan ocenia nasze szanse?
No.
No bo mecz o wszystko, rośnie presja.
No na pewno rośnie presja, proszę Pani, i powiem Pani jeszcze jedno, że patrząc statystyki, to ostatnio żeśmy z Austryjka, Austriakami raczej nie przegrywali, powiem Pani. No. Te mecze były różne, ale mamy tam na dziesięć zwycięstw, było chyba pięć, e, na dziesięć meczy pięć zwycięstw, tam chyba dwa remisy i tylko trzy mecze były przegrane. No.
Ten mecz przegraliśmy, przegraliśmy z Holandią. Porażka odniesiona po naprawdę dobrym, szybkim i ciekawym spotkaniu. To nie była taka...
Mało? Tak jest. No Pani, ja też zgadzam się, że to naprawdę bardzo dobrze wychodziło, że chłopaki walczyli i to jeszcze prezes naszego najlepszego napastnika Lewandowskiego. W związku z powyższym, wie pani, patrzę, ja patrzę tak i kibicuję im na dobre i na złe, powiem pani, no, mówiąc inaczej.
Czyli jest pan prawdziwym polskim kibicem po prostu.
Tak jest, no oczywiście, jak, kiedy grają słabo, to trzeba powiedzieć wprost, no, że grali słabo, ale widzę, że zmiana pokoleniowa w tej chwili, wie pani, dużo młodych zawodników, którzy naprawdę weszli bardzo mocno w tą reprezentację.
No właśnie, mamy nowych zawodników, mamy Nikolę Zalewskiego, Przemysława Frankiewicza, Kacpra Urbańskiego.
Tak.
Oni grają, można tak powiedzieć, nie wiem, bez cudzysłowia kompleksów, jakby angażują się bardzo.
Nie mają żadnych kompleksów, powiem pani. Widać z tego, że decyzja trenera Probierza jest naprawdę bardzo dobra, także nie ma sprawy.
To na kogo pan dzisiaj liczy? Jakby jakich pan oczekuje e, działań na murawie?
Ja myślę, że będzie walka. Przede wszystkim muszę zobaczyć skład, jaki jeszcze jest, bo jeszcze nie znamy tego składu, powiem pani.
Jeszcze nie.
Nie znamy właśnie. Zobaczymy, jaki skład, w jakim ustawieniu. No i trzeba zaciskać kciuki, życzyć chłopakom, żeby powalczyli i żeby ten mecz, jak rozstrzygną na swoją korzyść, no to jesteśmy w grze, powiem pani. No.
Bo u nas wyjście z grupy to nasz cel teraz numer jeden.
Tak jest. To jest wyjście z grupy, to jest ten numer jeden. No.
Tak się zastanawiam, czy po meczu z Holandią morale zawodników spadły, czy wręcz przeciwnie, wzrosły.
Nie, proszę pani, po takim meczu no nie ma, to nie ma co to mecz, to już jest historia.
Powiem pani, a jak jest, to jest historia, a przed nami nowa historia, to jest mecz z Austriakami. W związku z powyższym zobaczymy, e, jak to będzie wyglądało, jak skład, jaka taktyka, kto, co, gdzie, powiem pani, no to zaraz po pierwszym gwizdku, po ustawieniu będzie już wiadomo, powiem pani. I po ogłoszeniu składu mniej więcej, jak to będzie wyglądało.
A jak pan ocenia naszych rywali? Jak pan ocenia austriacką drużynę?
Bardzo dobry mecz rozegrali, powiem pani, i Francuzi mogą mówić o dużym szczęściu, że obrońca austriacki strzelił bramkę, bo tak to byłby remis i, i nie było żadnych szans na wygranie, bo to super grali ci. Widać było, że bardzo mocna drużyna jest austriacka, powiem pani. I nie, no zresztą nie ma słabych drużyn, tam trzeba, niech pani popatrzy, co tam się dzieje. Duńczycy z Anglikami, a Anglicy mogą mówić o dużym szczęściu, że te, te zremisowali to jeden jeden.
To może będzie tak jak pięćdziesiąt lat temu. Spełniły się wtedy marzenia piłkarskich kibiców. Polska pokonała Argentynę na Mistrzostwach Świata. Pan doskonale pamięta ten moment.
O, to było pięćdziesiąt lat temu, wie pani, to było w tamtym, w tamtym, w tamtym tysiącleciu, powiem pani, ale też byliśmy z góry skazani na pożarcie, powiem pani, no tak to się mówi.
Ale historyczny moment. No właśnie, nikt w was wtedy za bardzo nie wierzył.
Nie, nie wierzył, powiem pani, ale, ale po pierwszym meczu urośliśmy jednak do faworyta grupy i, i że będziemy na pewno w pierwszej fachowcy e, rzekli, że Polacy dużo świeżości wprowadzili do gry i na pewno będą w pierwszej czwórce. No i to się sprawdziło, powiem pani. Czyli nie wiadomo, jakby był mecz bez wody i ten mecz nie powinien się w sumie odbić z Niemcami na takim boisku, jak żeśmy wtedy grali, powiem pani. To nie wiadomo, jakby się to, to skończyło, no.
Wtedy nikt w was nie wierzył. Teraz e, polskie społeczeństwo, pomijając serce do naszej reprezentacji, e, bardziej wierzy w naszą reprezentację?
No, wie pani, zresztą widać po kibicach na stadionie, na pierwszym meczu z Holandią, jaki był, jaki był doping, powiem pani, polskich e, kibiców. Także trzeba powiedzieć sobie, że no, aż przyjemnie było popatrzeć, no.
To jest ważne dla y, piłkarza.
Na pewno zdecydowanie ważne, że mają dla sobie, że nasi kibice mimo różnych zawirowań naszej kadry są cały czas z nimi i kibicują, i trzymają kciuki i dopingują swoich zawodników. Także, że pani, no myślę, że z tego, z tej mąki będzie jakiś, będzie chleb. No.
Gościem rozmowy poranka był Grzegorz Lato, był reprezentant i prezes P Z P N.
No.
Do widzenia.
Dziękuję ślicznie i do widzenia.
Radio eM sto siedem i sześć F M.